Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Gotuj z Galerią. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, w jak prosty sposób można obrać granata. Kiedyś również przecinałam nożem i zawsze te pesteczki były ponacinane i owoc zwyczajnie krwawił. Już tego nie robię. Obejrzyjcie filmik do końca. Drugi owoc to pomelo. Pomyślałam, że dołożę jeszcze instruktaż do obierania pomelo, bo ten owoc też może być trochę kłopotliwy, a jest to też prostsze, niż sobie wyobrażacie. Ten filmik ma być trochę takim apelem, żebyście nie rezygnowali z tych owoców, bo mają dużo witaminy C i różnych składników mineralnych i są bardzo korzystne dla naszego zdrowia. Ważna jest również ta różnorodność owoców i warzyw, jakie spożywamy. Im więcej, tym lepiej. Dlatego mówię jeszcze raz, nie rezygnujcie z tych owoców. Obejrzyjcie filmik do końca, a jeśli Wam się podobał, to udostępnijcie go dalej. Do zobaczenia. Tak wygląda miska z połowy owocu pomelo. Druga jeszcze jest do obrania.